W dzisiejszym odcinku razem z Natalią po raz kolejny sami sobie będziemy utrudniali życie.
Hej.
Wszystko dlatego, że jak już pewnie widzicie po tytule, pierwsza osoba, która w dzisiejszym odcinku użyje zakazanej części naszego domu, po prostu przegrywa. Na potrzeby tego filmu stworzyliśmy specjalne koło fortuny, które będzie decydowało o tym, z jakiej rzeczy w naszym domu no nie będziemy mogli korzystać i jest tutaj dosłownie wszystko, łącznie z lodówką, prysznicem, podłogą oraz łóżkiem w sypialni. Ale żeby było ciekawiej, ten film zaczynamy z czystym kontem, więc póki co ani ja, ani Natalia nie mamy żadnego zakazu, ale te zakazy będą nam stopniowo dochodziły, dlatego że co pół godziny na zmianę będziemy tym kołem kręcili. To oznacza, że im więcej czasu minie, tym więcej zakazów będziemy mieli i tym trudniej będzie nam przetrwać i no jestem ciekaw, słuchajcie, na ilu zakazach zakończy się ten film. Ale zanim się o tym przekonamy, to strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, bo to nie jest zakazane. I spróbujcie robić tutaj 25 tysięcy lajków, jeśli chcecie widzieć więcej tego typu filmów, w których razem z Natalią się dla was męczymy. A jeśli jesteście tu nowi i trafiliście na ten film przypadkiem, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara, dlatego że wielkimi krokami zbliżamy się do 2 milionów subów. No ale dobra, jak widzicie, jest 13:47. Ja, Natalia, proponuję do 14 nacieszyć się wolnością i o 14 dopiero zrobić pierwsze losowanie, w którym okaże się, kto i jaki zakaz zostanie, dobra?
Okej, to w takim razie ja idę do lodówki i wezmę sobie może jakiś jogurt, bo później może mi się wylosować zakaz używania.
No tak, lodówka też jest na tej liście. To, co Natalia robi, nie jest głupie, dlatego że wiecie, ona przygotowuje się w razie czego na losowanie, ale powiem szczerze, ja jakoś głodny bardzo nie jestem, bo przed chwilą śniadanie, więc ja nie będę nic jadł, pić przed chwilą piłem, więc jestem gotowy na godzinę 14 i właśnie, Natalia, będziemy musieli jakoś wylosować, kto pierwszy kręci kołem.
Ja w ogóle biorąc tą mondę uświadomiłam sobie, Karol, jakie to będzie trudne. Zobacz, jak wylosujemy zakaz używania szafek, to nie mamy sztućcy, nie mamy jedzenia, nie mamy picia, bo tam też mamy w szafkach wodę, to będzie masakra.
No to może być mega trudne, ale ja, Natalia, nie ma co w ogóle myśleć, bo jakbyśmy tak myśleli i się chcieli na wszystko przygotować, to byśmy nic nie mogli zrobić, a no ja będę kombinował, jak już dostanę jakieś zakazy. No dobra, wybija 14, nawet 14:01. Jak widzicie, przenieśliśmy kostkę do gry i Natalia robimy tak, że osoba, która wrzuci mniejszą ilość oczek, losuje jakby zakaz jako pierwsza, bo no teoretycznie będzie miała o pół godziny dłużej, nie? Więc będzie miała trudniej.
Okej.
No i uwaga, Natalia zaczyna.
Dwa.
<laughs> Dwa oczka, Natalia, ale spoko, zawsze mogę mieć jedno, nie? Zawsze, zawsze mogło być gorzej.
Albo możesz mieć dwa i może być dogrywka.
To prawda, ale z moim szczęściem raczej obstawiałbym jakieś, no, 4 i Natalia kręcisz jako pierwsza. W takim razie, Natalia, pierwsza zakazana część w naszym domu dla ciebie to sofa w salonie.
No nie. To co?
Wiesz, co to oznacza?
Tak, że cały dzień nie mogę tutaj siedzieć.
Nie tylko siedzieć, nie możesz też tego dotykać, bo jak dotkniesz, to już traktujemy to jako...
No wiem, ja się już odsunę.
<laughs> Właśnie, to już traktujemy to jako, wiesz, użycie.
Co, ja cały dzień mam siedzieć na tym niewygodnym krześle w jadalni?
Nie no, masz wszystko do dyspozycji poza tą sofą, więc Natalia, musisz sobie jakoś poradzić. A ja, widzowie, teraz elegancko jak szef mogę sobie siedzieć sam, zaraz się tutaj położę, odpalę sobie FIFA i Natalia, ja będę sobie tutaj pykał.
A jesteś złośliwy.
A i właśnie, jeszcze jedna ważna zasada, nie powiedziałem o tym na początku, ale w dzisiejszym odcinku nie możemy wychodzić z domu, nie? No bo wiadomo, że jakbyśmy wyszli z domu, to no nie byłoby szans, że jakkolwiek przegramy, więc Drzwi są zamknięte, nie wychodzimy z domu i no zobaczymy, kto przegra.
Ale skoro ja mogę siedzieć tylko przy tym stole, to wpadłam na pomysł, że wezmę mój diamond painting, bo mega dawno go nie robiłam. I kiedyś miałam fazę, że w odcinkach właśnie, w których siedzieliśmy w domu i nagrywaliśmy, to mega często go robiłam. I przypomniało mi się, że mam jeszcze jeden nieodpakowany cały do zrobienia.
Z racji tego, że do mojego losowania mamy 22 minuty, bo o 14:30 ja będę kręcił, stwierdziłem, że właśnie pyknę sobie fifkę, bo mega dawno nie grałem, zobaczymy, <laughs> jak mi pójdzie, bo serio, ostatni raz chyba grałem, nie wiem, z jakieś półtora miesiąca temu. I jeśli oglądaliście ostatniego vloga na kanale Natalii, to wiecie, że w końcu nie mamy już tej choinki, bo gdyby ona tutaj była, to mniej więcej o dotąd miałbym zasłonięte pole widzenia, ale na szczęście choinka i wszystkie inne ozdoby, jak widzicie, zostały już wyniesione, więc teraz Natalia elegancko może zobaczyć, o, jak szef tutaj sobie <laughs> leżąc na sofie.
Nie chcę na to patrzeć, Karol.
Idę szybko spróbować kogoś pocisnąć. No i elegancko, widzowie, wygrałem 6-1, jak widzicie, po 90 minutach taki jest wynik. Nie no, żartuję, grałem Manchesterem City, więc <laughs> przegrałem 1-6, ale zapomnijmy o tym, okej? Jak się bawisz, Natalia, bez sofy?
Spoko, nie jest źle.
Ale czas sprawdzić, czy u mnie będzie źle, bo jak widzicie właśnie minął czas, więc od teraz aż do końca odcinka nie będę mógł używać blatu w kuchni. O, jaka szkoda, Natalia, będziesz musiała <laughs> sama zrobić obiad chyba.
W sensie dla mnie, Karol, i tak bym sama robiła sobie.
No zrobisz chyba dla nas, czy nie? No ja nie mogę ten...
Nie.
Chcesz, żebym głodował?
Chcę wygrać ten odcinek po prostu.
Okej, dobra, ja sobie jakoś poradzę, nie martw się. Teoretycznie nie będzie to chyba zbyt duże utrudnienie, bo no z blatu nie korzysta się zbyt często, wiecie, ewentualnie do zrobienia obiadu, chociaż tak sobie teraz myślę, Natalia, czy na przykład z Thermomixa, który leży na blacie, albo z czajnika, który też leży na blacie, mogę korzystać, czy nie?
Nie no, Karol, bez przesady, bo na przykład jakbyśmy wylosowali podłogę, to byśmy nie mogli korzystać z niczego, bo praktycznie wszystko stoi na podłodze.
A, no w sumie tak.
Łóżko, stół, krzesła, dywan, stolik, wszystko, nie?
No tak, dobra. Czyli po prostu nie mogę dotykać blatu, ale to, co jest na blacie, bez dotykania blatu mogę, tak?
Tak.
Dobra, słuchajcie, przyszedłem do sypialni, bo stwierdziłem, że jednak chyba warto byłoby się trochę zabezpieczyć i wziąłem sobie z szafki w kuchni, oczywiście bez dotykania blatu, 3 wody, żeby w razie czego awaryjnie, jak będę miał zakaz, nie wiem, korzystania z szafek albo w ogóle z całej kuchni, to mieć te wody porozkładane po całym domu, żeby, wiecie, bez względu na to, jaki zakaz będę miał, zawsze mieć jakąś wodę w zapasie. Właśnie dlatego jedną wodę postawię sobie, o, tutaj, za szafką w sypialni, bo tutaj Natalia raczej nie zauważy, a nawet jeśli, to w sumie nic mi to nie zmieni. Drugą położę sobie, o, tutaj, w pokoju gamingowym za monitorem, cyk. No i trzecią schowam w pokoju gościnnym w szafie, tak żeby w razie czego też tutaj mieć <laughs> jakąś zapasową.
Karol, a nie łatwiej po prostu mieć wodę obok siebie?
Skąd ty wiesz, co ja robiłem?
Karol, wyszedłeś stamtąd z czterema chyba butelkami wody. Myślisz, że tego nie było widać?
No nie do końca było widać, bo miałem 3, a nie 4 butelki, ale no nie, no widzę, dobra, mój plan nie do końca wypalił, ale ty się skup na tutaj na Diamond <laughs> Painting, okej? No dobra, jak widzicie, jest godzina 15, więc czas na kolejne zakręcenie Natalii. I póki co strasznie szybko czas leci, Natalia, tobie też?
Mi też, jak sobie zajęłam się tym diamond paintingiem, to tak mi szybko zleciało, że już mówię, jak to kolejne losowanie?
No właśnie, ale to dobrze, bo będziemy mieli teraz coraz więcej utrudnień i no im więcej zakazów, tym <laughs> wolniej, coś czuję, będzie ten czas spłynął.
I najgorsze jest to, że w dzisiejszym odcinku nie ma opcji, żeby nam się to anulowało w żadnym...
Tak, Może być tylko gorzej, więc Natalia, lepiej już było, ale twoją kolejną zakazaną rzeczą z naszego domu będą wybrane przez ciebie drzwi.
Czy ja sama wybieram drzwi, których nie mogę dotknąć do końca filmu?
Tak, dokładnie.
Okej, to zastanawiam się, czy wybrać pokój gościnny, tylko jak wylosuję, że nie mogę spać na łóżku w sypialni, to tam mogę tylko spać, bo tutaj też już mam zakaz dotykania tego łóżka.
No, no tak.
Albo zastanawiam się jeszcze nad montażownią, bo tam sobie są tylko komputery, a mogę sobie po prostu wziąć laptopa albo skorzystać z telefonu, nie?
No jak chcesz, Natalia, no decyzja należy do ciebie.
Okej, w takim razie wybieram drzwi od montażowni.
To w takim razie, słuchajcie, szybko zamykam drzwi od... O, proszę bardzo, montażowni czy tam gaming roomu, jak zwał, tak zwał i Natalia, życzę powodzenia z wzięciem laptopa, bo <laughs> one chyba są tam.
Nie no, jak tam laptop wynosiłeś się tam dzisiaj?
No ja je rano wynosiłem z sypialni, tam przynosiłem.
No nie, Karol!
No co, no nie moja wina, mogłeś najpierw...
To twoja właśnie!
Ale mogłaś pójść najpierw zobaczyć, co tam jest, a dopiero potem podjąć decyzję, ale no już trudno, niestety. Drzwi zamknięte i tylko ja, Natalia, będę mógł je otwierać. Słuchajcie, właśnie sobie siedzimy, oglądamy YouTube'ka, ale siadłoby się chyba, co Natalia, na kanapie troszeczkę, czy nie?
Troszeczkę wygodniej by mogło być i w ogóle ja sobie uświadomiłam, Karol, że w pokoju montażowym mam przecież tą dużą pufę wygodną.
Tą żółtą.
No.
Aha, no właśnie. Byłaby wygodniejsza zdecydowanie niż te krzesła, ale...
No to oglądanie YouTube na pewno jakby sobie ją postawiła tutaj na środku i mogła się tak wyłożyć, nie?
No, to byłoby idealne, no ale przykro mi, Natalia, <laughs> nie możesz tam wejść. Ale właśnie sobie pomyślałem, że ja przecież mogę tam wejść i Natalia, mam propozycję deala. Co ty na to, że w zamian za to, że ja pójdę ci po tą pufę i przyniosę ją tutaj, tak żebyś mogła na niej normalnie siedzieć, zrobisz obiad też dla mnie?
Dobra, mogę się zgodzić na to.
W sumie Natalii to trochę pomoże, nie jakoś bardzo, ale wiecie, ja przynajmniej będę mógł zjeść sobie normalnie cały obiad, więc wydaje mi się, że chyba ja na tym lepiej skorzystam. W takim razie Natalia, cyk, proszę bardzo, to jest twoja pufa i od teraz możesz z niej korzystać w zamian za obiad.
Karol, widzę, że tutaj chciałeś być sprytny i położyłeś pufę tak blisko, żebym dotknęła kanapy, ale nie ze mną te numery.
Nie! Nie, akurat nie zrobiłem tego specjalnie, ale ty, faktycznie w sumie byłoby blisko.
O, i teraz sobie mogę elegancko oglądać YouTube'ka.
A weź ten telepilota, tam sięgnij.
Nie, spadaj.
<laughs> Kurde, widzę, muszę pilnować tutaj, żeby nie dotknęła, bo jak dotknie, to od razu przegrywa. Ale czas teraz na moje losowanie i uwaga, moją kolejną zakazaną rzeczą, a właściwie rzeczami są wszystkie krzesła w naszym domu.
W sumie, Karol, zastanawiam się teraz, kto ma gorzej, czy ty, czy ja?
W sensie z siedzeniem?
No, bo ja nie mogę siadać na kanapie, ale ty nie możesz siadać na krzesłach, więc nie wiem, jak zjesz obiad.
Nie no, normalnie, zjem sobie na kanapie, na małym stoliku, to nie jest problem. Wydaje mi się, że ty masz gorzej mimo wszystko, bo ja mogę się, wiesz, położyć na kanapie nadal, nie?
Ale ja już mam pufę.
No okej. Dobra, nieważne, właśnie. A propos pufy, Natalia, śmigaj robić obiad, bo <laughs> jestem głodny. No dobra, obiad jak widzicie gotowy. Natalia zrobiła nie tylko dla siebie, chociaż mojego tutaj nie ma, bo ja muszę iść jeść na łóżku. Ale wybiła przed chwilą 16, więc zanim, Natalia, zaczniemy jeść, to najpierw losuj, żeby nie było. I uwaga, twoja kolejna zakazana rzecz to wszystkie dywany A to oznacza, Natalia, że nie możesz stanąć ani na ten dywan, ani na dywany w łazienkach.
O Nie. Karol, to jest mega trudne, ja się mogę zapomnieć i przypomnieć tutaj stanąć na to po prostu.
No tak! No to może tak być, właśnie to jest ciężkie, że co chwilę mamy coraz więcej tych zakazów i łatwo będzie o tym zapomnieć. Ale ja na szczęście i z kanapy i o, proszę bardzo, z dywanu korzystać mogę, więc idę sobie teraz jeść moją porcję obiadu. I jak widzicie, Natalia mnie nie oskamowała, zrobiła mi też obiad, więc deal zaliczony.
No dobra, obiad zjedzony i ja, Karol, przenoszę się z moją pufą gdzieś, gdzie będę bezpieczna i nie będzie dywanu w pobliżu.
Dobra, ja tu wszystko widzę, Natalia, jesteś tak blisko, że ja dziękuję, patrzcie widzowie na to. Jest git, jest git, no niestety, Natalia nie dotknęła.
Dobra. I sobie tutaj kładę tą pufę.
Aha, i teraz tutaj, tak będziesz siedziała?
Tak, tylko muszę tak bardzo do tyłu, żeby tam nogami nie dotknąć też, nie?
No właśnie, bo tutaj też dywan się czai.
Ja nie mogę. I jak na razie to jest chyba moje najgorsze utrudnienie, bo najłatwiej się złapać, żeby stanąć jednak na tym dywanie, ale w ogóle muszę sobie zrobić listę moich wszystkich utrudnień, bo za chwilę zacznę się gubić.
O, to jest dobry pomysł. No właśnie, ja też chyba.
Ja już wypisałam swoje zakazy, jak na razie są to 3 i w sumie najgorszy jest ten dywan, tak jak mówiłam przed chwilą.
No nie wiem, Natalia, czy sofa... Nie no, sofa nie jest trudniejsza. Dywany są faktycznie gorsze. Pamiętaj też o dywanach w łazienkach. U mnie aktualnie tylko dwa zakazy, czyli blat w kuchni i wszystkie krzesła, ale za 4 minuty Natalia losuje kolejny zakaz. No ale dobra, czas na kolejne zakręcenie, tym razem przeze mnie i uwaga, ja, Natalia, nie mogę korzystać z łóżka w naszej sypialni. Aktualnie nie jest to jakieś mega duże utrudnienie, dlatego że no na tym łóżku i tak, póki co wiecie, w ogóle nie siedziałem. Nie, chociaż raz tutaj byłem, jak myślałem, że Natalia nie słyszy tego, co robię. Ale jeśli wytrwamy do nocy, to problem może być ze spaniem, bo w sumie odkąd mieszkamy tutaj, w tym mieszkaniu, to ani razu z Natalią, nawet jakbyśmy pokłóceni, nie spaliśmy osobno. I Natalia, jest szansa, że dzisiaj pierwszy raz będziesz spała tutaj, a ja w pokoju gościnnym. Natalia, czy sobie czasem tutaj nie jest za dobrze? Patrzcie, rozłożyła się na pufie, tutaj elegancko nóżka na nóżkę, tam telefonik, jeszcze ze Sweet Planet jest jedzone, a, Oreo knoty.
No chciałam przetestować o smaku tiramisu, bo tych jeszcze nie testowałam, Karol.
Dobre czy nie?
Ja to robię dla widzów, bardzo dobre.
A, ty <laughs> to robisz...
Lepsze niż waniliowe jak dla mnie.
Ty to robisz dla widzów, to bardzo ciekawe, Natalia. Generalnie, widzowie, ciekawostka jest taka, że odkąd mamy nasz sklep ze słodyczami, to zwróćcie uwagę, że mamy ich tyle, że w naszej szufladzie w kuchni się nie mieszczą i musimy trzymać to normalnie w kartonach. I my te rzeczy braliśmy do domu, żeby porobić po prostu zdjęcia na naszego Sweet Planetowego Instagrama, ale no jak widzicie, czasami z Natalią sobie coś tam podjemy. Większość tych rzeczy już próbowaliśmy, ale są rzeczy, których jeszcze z Natalią nie jedliśmy. O, w ogóle te airheadsy są fajne, bo to są takie gumy, które kosztują tam 2,99, są mega tanie, a naprawdę bardzo dobre. Więc jeśli mielibyście ochotę, o, na przykład na takie Oreo, albo na jakieś takie chipsy nietypowe, albo na przykład na taką arbuzową fantę, która pojawiła się ostatnio u nas na stronie i no dzięki której poczujecie chociaż przez moment smak wakacji, to wbijajcie koniecznie na stronę naszego sklepu, czyli www.sweetplanet.pl, tym bardziej, że jest tam aktualnie promocja na niektóre produkty i między innymi te oto rurki Oreo do wyczerpania zapasów możecie kupić aż 30% taniej. A i w ogóle to jest moje łóżko, na którym dzisiaj będę spał, o ile też nie zostanie mi ono zabrane, więc Jak widzicie, w razie czego będę miał blisko do tych dwóch kartonów. Ale wybiła godzina 17, więc Natalia zakręciła już kołem z utrudnieniami i Natalia, twoja kolejna zakazana część domu to lodówka.
I w sumie powiem ci, Karol, że cieszę się, że udało mi się wylosować tą lodówkę, bo na razie jestem najedzona, więc nie jest mi ona kompletnie potrzebna. Problem może zacząć się później, ale wydaje mi się, że jestem tak najedzona, że i tak przetrwam do rana.
Aha, to nieźle, Natalia, że się cieszysz, że nie możesz korzystać z lodówki, ale ja cię potem powkurzam wieczorem. Przypomnę ci te słowa, bo wydaje mi się, że teraz po prostu trzymacie obiad i tylko dlatego tak mówisz. Powoli w tym odcinku zaczyna się robić coraz ciekawiej, dlatego że mamy coraz więcej zakazów, musimy coraz bardziej kombinować. Ja teraz przed każdym losowaniem idę do łazienki, przed chwilą właśnie też byłem, żeby już być na wszystko gotowym, bo teraz wiecie, jeden głupi błąd, jedna nieprzemyślana rzecz i możemy łatwo ten odcinek przegrać, a no chciałbym, żebyśmy trochę jeszcze powalczyli. Więc ja czekam teraz do 17:30 na moje zakręcenie, a Natalia, jak typowy boomer, robi sobie właśnie krzyżówki.
Może chcesz mi pomóc, Karol? Dobra, to będziesz wiedział.
No.
Bezpieczeństwa lub najezdni.
Pasy, ale łatwe, ale łatwe.
Brawo!
Widzowie, rozwaliłbym tą krzyżówkę, ale mi się nie chce. No dobra, 17:30 wybija, więc zakręciłem już kołem i uwaga! Ja, jak widzicie, od teraz nie mogę korzystać z żadnej szuflady. To wbrew pozorom jest spore utrudnienie, bo w naszym mieszkaniu szuflad mamy no naprawdę sporo i nie chodzi już tylko o szuflady w kuchni, w których o, tam na przykład mamy sztućce, tutaj mamy przyprawy, tam mamy makarony, jakieś płatki i tak dalej. Bo większy problem jest taki, że na przykład w łazience, o, tam mam swoją szufladę, w której chowam wszystkie kosmetyki.
Ja sobie chilluję robiąc krzyżówki, ale Karol, ja chyba muszę zacząć się pilnować. Czy ty przez przypadek czegoś nie zrobisz, przez co mógłbyś przegrać?
Natalia, martw się o siebie, dobra? Bo ja sam siebie elegancko pilnuję, no jak coś zrobię, to się przyznam, bez przesady, ale...
Ale wiesz, czasami możesz tego nie zauważyć nawet.
No to też prawda, więc możesz <laughs> za mną chodzić, Natalia, nie ma problemu, ja i tak uważam, bo wydaje mi się, że aktualnie wygrywam i nie chciałbym tego, wiecie, jakoś głupio przegrać, ale poczekamy.
Wygrywasz! To bardzo ciekawe.
Wygrywam, Natalia, bo tak, no...
Wydaje mi się, że mamy tak samo, jak na razie jesteśmy.
Nie, ja wygrywam, bo mam chyba trochę lepiej, ale spoko, zaraz myślę kolejne utrudnienie i zobaczymy, co to będzie. No dobra, wybija godzina 18, więc 4 godziny z zakazami za nami i Natalia, twój kolejny zakaz to zakaz korzystania z płytek na podłodze.
Nie. Nie. Nie no, widzowie, jestem załamana. Przebywam aktualnie w salonie i tutaj wszystko jest okej, bo mamy na podłodze deskę, ale żeby gdziekolwiek pójść, muszę przejść przez przedpokój, na którym są płytki.
Czyli Natalia, jesteś uwięziona aktualnie w salonie.
Jestem uwięziona w salonie i tak, mogę korzystać z tej pufy, mogę korzystać z tej części, tutaj jestem zbanowana, no i w sumie jeszcze tam, gdzie ty stoisz, ale tam nic nie ma.
No w sumie tak, bo sofę masz zakazaną, dywan masz zakazany, deskę tutaj możesz teoretycznie, więc no generalnie życzę powodzenia, nie?
Dzięki, przyda się, ale na całe szczęście przed chwilą jeszcze byłam w łazience, bo teraz już nie mam wyjścia nawet do łazienki.
No tak, ale kurde, właśnie szkoda, że byłaś, tak to może byś się poddała, a pewnie chwilę wytrzymasz. Natalia, możesz powiedzieć, co ty robisz właśnie w tym momencie? Czekajcie, muszę patrzeć, widzowie, czy Natalia nie dotyka płytek, nie?
Sięgam sobie wodę.
Bo ty nie miałaś tutaj?
Ja nie miałam wody i zobaczyłam, że stoi tutaj i spróbowałam ją sięgnąć i się udało, więc mam tyle picia chociaż.
W takim razie, widzowie, zostawimy sobie tutaj Natalię, pójdziemy do gaming roomu, bo muszę tam porobić parę rzeczy na kompie, chociaż nie mogę już stać z krzesła, nie? No trudno, będę stał najwyżej, ale zanim wyjdę z salonu, to jak widzicie, podłączyłem tutaj kamerkę, dzięki której O, proszę bardzo, będę miał podgląd z salonu i będę widział, co Natalia robi. Natalia, możesz pomachać do kamerki. <laughs> Haha, siema.
Ale Karol, chyba żartujesz, że będziesz mnie pilnował na kamerze. Mi co chwilę przychodzą powiadomienia, wykryto osobę.
A, to powiadomienia mogę wyłączyć, ale tak, Natalia, będę cię tutaj obserwował, więc pamiętaj, czego nie możesz, bo każdy twój ruch będzie obserwowany.
Siadł. Albo w sumie usiądź.
Nie, spokojnie. Ja pamiętam, że nie mogę siadać, więc na to krzesło będę bardzo uważał. Ale tak naprawdę, słuchajcie, ja to zrobię na komputerze, no nie mam nic. Po prostu to była taka wymówka, żeby zostawić Natalię samą w salonie, bo no mam nadzieję, że przez to, że będzie siedziała sama, będzie jej się nudziło i no szybciej się dzięki temu podda. Teraz wydaje mi się, że zdecydowanie z Natalią wygrywamy, bo ona, słuchajcie, nie może wyjść z salonu. To oznacza, że nie może iść, nie wiem, do kuchni, nie może nic zjeść, nie może pójść do łazienki, żeby, wiecie, skorzystać z toalety, więc muszę teraz zrobić wszystko, żeby jak najdłużej przetrwać, bo no im więcej czasu minie, tym Natalia będzie bliższa, żeby się poddać. Słuchajcie, jednak nie włączyłem powiadomień i właśnie dostałem, jak widzicie, informację, że kamerka wykryła ruch. I uwaga, zobaczmy, co Natalia robi. Nie, Natalia siedzi i się nudzi. Ona chyba nawet telefonu nie używa, więc moja technika, żeby ją wynudzić, chyba zaczyna działać, ale czekamy na 18:30 i wtedy, no niestety, ja będę kręcił kołem. Halo, jak tam Natalia?
Tak, spoko, siedzę sobie i oglądam TikToka.
Aha, siedzisz i oglądasz TikToka, kurde, przydałoby się też, przydałby się jakiś zakaz używania telefonów, ale czegoś takiego nie ma w dzisiejszym odcinku. Ale jest już 13:32, więc zakręciłem kołem i uwaga! Natalia nie wierzę. Moja kolejna zakazana część domu to duża łazienka, kurde! No ja niestety przed tym losowaniem do łazienki nie poszedłem. Byłem ostatnio chyba z godzinę temu, albo może już trochę ponad, ale póki co jest luz i w sumie ty, przecież ja mam jeszcze małą łazienkę, czemu ja się przejmuję? Ja mogę iść zawsze do małej, widzowie, tam też mam prysznic, więc w sumie ta duża łazienka, zresztą nie no, tam mam kosmetyki, ale dobra, bez kosmetyków jakoś sobie poradzę. Ale wiecie co, zmieniłem plan, bo Natalia generalnie chciałem zrobić tak, żebyś tu się nudziła sama, ale ja tam w sumie w gaming roomie też za bardzo nie mam co robić, więc wrócę tutaj do salonu, potowarzyszę Natalii, chociaż wydaje mi się, że i tak ona ma takie utrudnienia, że powinna przegrać, a ja przynajmniej nie będę się nudził, bo spróbuję zagrać drugi mecz FIFA i mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi trochę lepiej niż 1 do 6. Widzowie, słuchajcie, jest właśnie 0 do 1 dla mnie, wygrywam, ale Natalia, pochwal się, co zrobiłaś, teraz już nie ma dowodu, bo niestety, no nie nagrałem tego, nie spodziewałem się takiego zagrania, ale generalnie lampa była jedna tutaj, druga była tutaj i Natalia stwierdziła, że no ona sobie coś nagra i weszła na dywan, żeby przenieść sobie lampy tam w stronę pufy.
Wierzę, ja jestem taka głupia.
Ale ty w ogóle nie...
Taka głupia jestem.
Ale ja też nie zauważyłem, ja dopiero przy drugiej lampie tak mówię, ty, co ty robisz? Czemu ty chodzisz po dywanie?
Ja w ogóle się zapomniałam, bo ja sobie tutaj leżę, oglądam TikToka i mówię, a może w sumie Karol, ja coś nagram. I wstałam i automatycznie poszłam po lampę, przechodząc przez dywan. Wiedziałam, że ten dywan będzie najgorszy, no.
Taki jest ten problem, Natalia, ja nie wiem, czy ten film teraz nie będzie za krótki. <laughs> Przez to, że tak szybko przegrałaś. Tutaj w ogóle zaraz strzeli mi bramkę FIFA, bo nie gram teraz. O właśnie, już jest 1 do 1. Super, dzięki Natalia, ale nieważne, widzowie, ważne, że wygrałem i... Ty tak sobie myślę, Natalia, czy ta kamerka czasem nie nagrała? Czekaj, ja spróbuję zobaczyć.
A jest tam karta?
Widzowie, chyba jest, nagrało się niestety tylko 8 sekund, ale jak Natalia brała drugą lampę i Natalia chyba było widać. Jest, udało się, Natalia, widzisz to? Ewidentnie stoisz na dywanie.
Ej, ja to moje stopy na dywanie, no.
Ta prawa jest jeszcze trochę w powietrzu, ale lewa stoi już na dywanie i Natalia, gratuluję, w ten sposób <laughs> przegrałaś. No niestety przez całą tę akcję przegrałem walkowerem mecz FIFA, ale w sumie nieistotne, bo udało mi się wygrać odcinek. Ja tylko mam nadzieję, Natalia, że ten film będzie miał co najmniej 15 minut, bo jak nie...
Ja nie wiem. Ja nadal jestem w szoku, Karol, jak to się mogło stać.
No gratuluję, koncertowo to zlamiłaś. Szczerze, myślałem, że przegramy go albo po prostu poddając się, albo przez to, że właśnie nie będziemy mogli skorzystać z łazienki, albo z lodówki, no, bo też mieliśmy taki zakaz, ale nie no, Natalia stanęła na dywan i dzięki temu wygrałem, także na tym będziemy kończyli.
Albo z lodówki.
Jeśli wam się podobało, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego filmu, a my póki co idziemy to montować, bo w sumie mamy jeszcze cały wieczór wolny, więc trzymajcie się i nie.